Siemano, dzisiaj jest trzeciego maja, a wiecie co to znaczy? Że jest majówka. Mhm. Stoję właśnie pod dworcem, bo przyjechała Amelka z Krakowa i zaraz muszę ją odebrać. I dzisiaj impreza jest u mnie. Lecimy do mnie. Jeszcze zaraz pojedziemy po Mirasa i reszta dojeżdża wieczorem. Więc lecimy po Amelkę.
Amela śpi! A my jedziemy! Majówka!
Siedzimy u mnie na chacie i się okazało, że... Się okazało, że Amelka nie wzięła dowodu z Krakowa.
A jedziemy jutro do Niemiec.
Albo nas sprawdzą, albo nas nie sprawdzą. No, no tyle. Robimy obiad ze mną. Elo. Patrzcie, jakie kluchy. Robimy makarona. Tu sosiwo się robi, a tu tragedia się dzieje.
Nie pojadę
Jesteśmy na mojej wiosce i robimy próbę aparatu. I zrobiliśmy już próbne nagranie i zaraz zobaczymy sobie w chacie, co z tego wyszło. Fajnie by było, jakby wyszło, nie? Chodź tu.
Ja bym
No, tyle co z niej było. Julka z Tomkiem już jadą. Za godzinę będą jakoś, nie?
Są na Legnicy.
Są na Legnicy, no. To jeszcze z godzinkę mają.
Wiecie, wiecie co się stało przed Legnicą? Bitwa. Nie, chłop się zesrał jajecznicą. Serio, Mela? No serio, Mela? Serio? No! Nie. No bo... Nie.
Nie.
Aha. Ej, coś jest nie tak.
To jest nie tak.
Nie wiem właśnie.
Miro wpadła ogólnie do, do, do dziury.
Nie, coś jest nie tak z aparatem.
<laughs> Mój aparat też się zepsuł, także dupa będzie, a nie.
Ej, no no way, coś jest nie tak.
Ale mamy Tomka aparat.
Mamy Tomka aparat, no.
To też mogłem wziąć, bo też mam.
Eclair C. Leku Gold.
I dla dury, bo wiadomo.
O, skąd ty to wiesz?
Naprawdę?
Dobrze. Tak!
Głupi to ma szczęście.
Ile macie kart? Kto ma zero?
Ja mam dwie.
Ja mam jedną.
A ktoś ma zero? Kurwa ja.
<laughs> Ale patrz,
Nie przeklinaj!
Ostatni raz.
przegrywa, przegrywa i już jest,
Save, wiesz?
No, już jest.
już, już, już jest draka, już jest draka, przegrywa.
Już jest.
Niebie niebieski.
Niebieski? I jeszcze przeklina do tego.
Cicho.
No, no, opa, pa, pa, pa.
Geografia.
Które z tych miast ma najmniej mieszkańców?
Pochwalę się.
O.
A. London, Londyn?
<laughs>
B. Tokio, C. Seul.
Miro, logicznie, logicznie.
No.
Seul jest duży?
<laughs>
Londyn!
Dobrze.
No, Miro!
Ha! Pierwsza karta. Który alkohol nazywany jest zieloną wróżką? A. Bourbon. B. Absynt. C. Brandy.
Ale brain.
No dobra, to B.
Dole. No, ostatni raz. Ja nie czytam tych kart.
Nie ma za co, teraz ty mi pomagasz.
Nie, ale wy sobie podpowiadacie. A ja jestem wykluczona.
Ej, ale jak...
Bo tu jest Nora.
Słuchaj, ostatnio, ostat...
Nora Krep.
ostatnio graliśmy w Uno. Siema.
Która jest godzina? Ósma?
Ósma dziesięć.
Ósma dziesięć jest.
Musimy się szykować.
Jedziemy do Niemiec. W sumie to nawet nie wiemy, gdzie jedziemy, ale po prostu jedziemy do Niemiec. Ale miejmy nadzieję, że wjedziemy do Niemiec.
Właśnie miałam powiedzieć, że wszyscy pojadą.
Bo nie wiem, czy pamiętacie, ale tam wspominaliśmy wcześniej, że ktoś nie ma dowodu.
Idziemy!
Idziemy.
Amela jeszcze jest z nami w drodze.
Jeszcze, jeszcze jest.
Chwila przed tragedią.
Amela się boi.
Ja się boję.
No stoją sobie, stoją.
Przestań, ja tylko popatrzę na ciebie i pojedziemy dalej.
Przestań.
No i przeszło.
Brawo!
<laughs>
Oficjalnie!
Ale miałam kontakt wzrokowy.
Szukaliśmy w Grecji niebieskich drzwi i znaleźliśmy w Niemczech. Prawda?
Jo! A jeszcze jesteśmy tak grecko ubrani w sumie trochę.
Troszeczkę tak, no.
No nie? Na biało?
Jak dajcie lokalizację gry, gry to nie ten.
Ładnie tu, co nie?
Bardzo. Idziemy do Rewe, niemiecki sklep.
Gdzie idziemy?
No zakupy po prostu. Zobaczymy, jak to wygląda, no nie? Cenowo kupimy coś sobie.
Płyny i piwko. To jest nasz cel.
Tak. <laughs> Euro.
Eee, złoty pięćdziesiąt euro.
<laughs> Złoty pięćdziesiąt euro. A ja standardzik. Trzy płyny, piwko. No i super zakupy, prawda?
Tak.
No właśnie.
Fajny dzień w ogóle, co?
Jest dobrze, jest super.
Tak jest, bardzo fajny dzień. Idziemy zaraz na miasto.
Do żagania.
Oh yeah.
Nie, jeszcze idziemy na aperolka i na kolację.
Jeszcze, ale jeszcze jedziemy do Wrześni. Jeszcze jedziemy do Wrześni po nasze torby, a później już do Żagania.
Tak, aperolek, kolacja i na miasto. Tania slumsów.
Tak jest. Jest godzina dziewiętnasta po dziewiętnastej i lecimy.
<laughs> Ale pogoda fajna.
Patrzcie. Jest dróżka. Prawie jak Kraków, co?
No, prawie. Ja mam tu komunię. I to był mój kościół.
Ja też.
A tam była moja szkoła, ale już zapomniałam wam pokazać.
O, no ale to, tam też była moja szkoła i tam też była moja komunia.
Boże, ale fajnie tak zwiedzać.
Mordo, także...
O, a my razem chodziliśmy, razem komunię mieliśmy.
No! <laughs> Schodzimy sobie na pseudoplażę. Amela, to się trzymaj. Albo jak będziesz spadać, to będziecie w tylnym kadrze widać, to w sumie. Yo! Jesteśmy na plaży. W Stegnie! W Stegnie na plaży jesteśmy!
Na plaży!
Amela chce się pokazać.
Płaski, płaski.
Strzela kaczki.
Ja mam pytanie, czy ktoś wie w iPhone'ie, jak usunąć funkcję voice over?
<laughs>
Bo klikam dwa razy i nic.
Być frajerki. Dzięki, przyjaciół.
Idziemy tam.
Gdzie idziemy? No ale co tam jest?
Yy, pochowany święty Piotr. Nie widzę napisu. Ale no to w takim razie to powinno być jakieś lepiej oznaczone.
No powiedzieć, to jest Żagań.
Ej, ale święty Piotr...
Ej, ale jak to było lepiej oznaczone, to to by było multum ludzi, a on nie chciał po prostu, żeby, żeby je, wiesz, ktoś wie, wiedział i go nawiedzał.
No ale właśnie...
Amela.
Nie ma tu świętego Piotra?
Nie.
Nienawidzę was. Mało oznaczony, nie?
Wracamy do Krakowa, nie wiem, czy wspomnieliśmy.
Właśnie.
No właśnie.
Idziemy na stare śmieci. No, będziemy...
Nowe My City, no.
Kocham cię, Kraków, czy wiesz?
Kocham cię, pozdrawiam cię, Kraków.
<laughs> Pozdrawiam Kraków.
Boli cię to. To cały się połóż, no ej, dosłownie.
Mi jest fajnie. <laughs> O, dawaj. Teraz życie się kręci.
Coraz. Patrzcie na tą gołą stopę.
Co?
Rainy day. No to raczej bym już był, nie przejmowałbym się już.
Mogę żyć, to tylko z tobą i chcę być tu na zawsze i chcę być tu na zawsze.
Chcę być tu forever i chcę być.
Cześć.
No.
Ostatnia prosta. Był jakiś wypadeczek, stoimy znowu w korku, a ona...
Ona jest pełna energii.
Ja już nie, nie.
Bo, bo ona się cieszy życiem.
To jest tragedia. Już to już nie jest czas na śpiewanie.
Paradise, so don't talk about it.
<laughs> O nie.